Elo, witam was minileo, a to jest pierwszy odcinek serii The Elder Scrolls pięć Skyrim. Yy, Skyrim, Skyrim, grę na pewno znacie, na wielu kanałach już jest nagrywana, yy, gierka fajna. Tak więc tworzymy grę, też chcę sobie w nią pograć, ponagrywać, trochę pogadać z wami, ze sobą, jak tam kto woli. I, i, i tyle. Yy, grałem w Skyrima, wiem jak to mniej więcej wygląda, jakoś daleko nie zaszłem, tam miałem może koło dziesiątego poziomu, czy tyle. Kim będę grał? Nie wiem. Yy, pff, nie wiem po prostu, jeszcze tworzenie postaci może albo przyspieszę, albo tak na szybko takiego... Byle jakiego może nie zrobię, ale takiego mniej więcej, nie? A nie, że tam każdy szczegół będę robił, no bo to, to jest trochę nudne do oglądania, bo to wiadomo. Tak potem każdego szczegółu nie będzie widać. No. Początek trochę oglądania, mniej gadki. O grze samej nie będę opowiadał, bo to, to nie jest, kurde, gameplay, tylko let's play. No. Tak więc popatrzcie sobie, jak jadę sobie na jakimś, kurde, bryczce, czy to jak to tam się nazywa. No, ustawienia potem tak na pewno będę musiał zmienić. Nie jest to dodatek Dawnguard, chociaż nie wiem, czy go nie będę wgrywał. Yy, yy, na pewno będę grafikę zmieniał, bo może mi lagować. Zobaczymy potem. Cześć, cześć, cześć. Krzywo jakoś jeździmy. Dobra, zobaczymy sobie przed siebie. Nie wiem, czy mam napisy też, ale chyba powinny być napisy. A nie, to będę musiał włączyć, to, to potem w trakcie. Albo od następnego odcinka. Zobaczymy.
Ej, ty! Nareszcie, dość już tego spania.
Po polsku gadają. Zajebiście.
Nie udało ci się przekroczyć granicy, prawda? Pojmali cię cesarscy, tak jak nas i tamtego złodzieja.
No. Niestety.
Przeklęci gromowładni. Dopóki się nie pojawiliście, w Skyrim panował spokój. Cesarstwo działało potulnie i leniwie.
To jasne.
Gdyby cię nie szukali, ukradłbym tego konia i byłbym już w połowie drogi do Hammerfell.
Ja.
Hej ty!
Złodziej.
Nie powinno nas tu być, ani ciebie, ani mnie. Cesarstwu zależy jedynie na dorwaniu gromowładnych.
Wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami w kajdanach, złodzieju.
To jasne.
Zamknąć mordy!
Sam się zamknij, kurde.
A jemu co się stało, a?
To Ulfric Gromowładny, prawdziwy najwyższy król Skyrim.
Ulfric, jarl Wichrowego Tronu. Jesteś przywódcą buntu.
No.
Ale skoro cię złapali... O bogowie! Dokąd oni nas zabierają?
Nie wiem, dokąd zmierzamy, ale Sovngarde czeka.
No.
Nie, to niemożliwe! To jest niemożliwe!
Wszystko jest możliwe. Niemożliwe staje się możliwe!
Ej, z której wiochy cię przywiało, koniokradzie?
A co cię to obchodzi?
Ostatnią rzeczą, o jakiej pomyśli Nord, powinien być dom.
Mhm.
Rorikstead. Ja pochodzę z Rorikstead.
Panie generale, kat już czeka na skazańców.
Dobrze, miejmy to już za sobą.
Aha, dobrze wiedzieć.
Żor, Mara, Dibella, Kinaret, Akatosz.
Dobra.
Bóstwa, proszę, pomóżcie mi.
Nie, niestety za późno. To tak się nie da.
Patrzcie! Generał Tullius, zarządca wojskowy.
Gdzie?
I zdaje się, że są z nim agenci Talmoru. Przeklęte elfy.
Elfy.
Na pewno maczały w tym swoje paluchy.
Elfy powiadacie. Elfy są fajne.
A, Helgen. Kiedyś byłem zakochany w dziewczynie z tego miasta. Nie zaglądałem tu od paru lat, ale wygląda tak, jak je zapamiętałem.
No widzisz.
Wejdź do środka. Zabawne. Gdy byłem mały, cesarskie mury i wieże dawały mi prawdziwe poczucie bezpieczeństwa.
Obróć kamerę. Do domu, już! Nie ma na co patrzeć.
Dlaczego się zatrzymujemy?
Jak myślisz? Koniec trasy.
I życia też.
Chodźmy.
Niestety, fajna była gra.
Nie powinniśmy niebiosom kazać na nas czekać.
Ale dobra. Możemy zginąć.
Nie, zaczekaj! Nie jesteśmy buntownikami!
Tylko złodziejami.
Przyjmij śmierć z godnością, złodzieju!
No.
Musisz im powiedzieć. Nie braliśmy w tym udziału. To pomyłka.
Słyszycie swoje imię. Po kolei.
Cesarstwo kocha swoje przeklęte listy.
Ulfric Gromowładny, Jarl Wichrowego Tronu.
To był dla mnie zaszczyt, Jarlu Ulfriku.
Ralof z Rzecznej Puszczy.
To chyba ten.
Lokir z Rorikstead.
Nie, nie jestem buntownikiem. Nie możesz tego zrobić.
Stój!
Nie zabijesz mnie!
Założymy się. Jebut!
Jeszcze ktoś myśli o ucieczce?
Zaraz. Ej ty, podejdź tu.
Ja? Dobra.
Kim jesteś?
Hmm. A, ja tak wyglądam. Hmm. Kogo by sobie wziąć? Mroczny elf. Ne. Khajiit. Ne. Elf wysokiego rodu. Ne. Elf leśny. Ne. Cesarski. Ne. Breton. Nie. What the fuck? Dobra, nie. Ork. Redguard. Chyba mroczny elf.
Mhm. To będzie dobry wybór. Ciało, płeć. A może męska. To jest fajny odcień skóry. Ciemniejszy może weźmie, albo nie jaśniejszy. Postura. Ła, paker. Dobra, zrobimy takiego, niech będzie. Jakoś porządnie wygląda. Głowa, cera. Może być pył. Nie zmieniamy kolor pyłu, blizny. Tu może być barwy wojenne. Mamy tu coś ciekawego. O, kolor może troszkę inny. Czerwony może nie. Taki o. Dobra. Jedziemy twarz. Kształt nosa. Tu nie zmieniamy. Wysokość nosa. Długość nosa to nie. Szerokość nie. Nie, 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 nie. Kolor czoła. Nie, dobra, to nie. Jedziemy oczy. Kolor oczu. Na pewno nie czerwony. What the fuck? Czy niebieski? Wysokość to nie. To, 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 to nie. Dobra, brwi. Nie usta. Dobra, włosy. Włosy dobre, tylko kolor włosów. Najlepiej czarny, jakbyście mieli. Będę wdzięczny. To nie w tą stronę chyba. O właśnie tak. Zaraz jakiś. Może być. Dobra. Imię. Tak. Minileo. Potwierdź. A więc mroczny elf.
Znowu uchodźca? Bogowie chyba naprawdę was opuścili, mroczne elfy.
No.
Kapitanie, co z tym? Nie ma go na liście.
Jebać to.
Nie obchodzi mnie, czy jest na liście. Idzie z całą resztą gromadki.
Wedle rozkazu.
No właśnie, kapitanie.
Przykro mi. Twoje szczątki zostaną odwiezione do Morrowind. Za kapitanem.
Dobrze wiedzieć. Do trzeciej części, tak? Skyrima, y, Skyrima. The Elder Scrolls. Kapitanie, idź przodem, albo kapitanko, albo jak tam kto chce. Dekad już, już testował. Beta testy topór przeszedł.
Ulfriku Gromowładny, niektórzy w Helgen mają cię za bohatera. Lecz bohater nie używa potęgi głosu, by zamordować swego króla i uzurpować sobie prawo do tronu.
A. Dobrze wiedzieć.
Rozpętałeś wojnę. Pogrążyłeś Skyrim w chaosie. A teraz cesarstwo z tobą skończy i przywróci pokój.
Co to? What the fuck?
Co to było?
To nic takiego. Kontynuujcie.
The fuck?
Tak, generale Tulliusie. Trzeba odprawić ostatnie obrzędy.
Polecamy wasze dusze Eteriusowi. Niech spłynie na was błogosławieństwo boskiej ósemki.
Będę twoją pierwszą ofiarą!
Jesteście solą, jak sobie życzysz.
Jak chcesz.
No dalej! Nie będę tu czekać cały dzień! Sovngarde woła!
Kopnij go!
Moi przodkowie patrzą na mnie z dumą, cesarscy. Możecie powiedzieć o sobie to samo?
Nie ma patrzenia. Treści plus osiemnaście.
Wy cesarskie gnidy!
Nie wolno patrzeć. To jest zakazane, brzydkie.
Śmierć gromowładnym!
Nieustraszony aż do śmierci.
Nie ma patrzenia.
No dobrze, bierzemy następnego więźnia.
Czyli chyba ja. Co to jest? What the fuck?
Znowu, słyszysz?
Powiedziałam, następny więzień.
Czyli?
Twoja kolej, więźniu.
Ja?
Bez wygłupów.
Ja? Ej, no nie, no ja chcę być na końcu! Nie ma tak. Konik! Koń. Ej, kur... O Jezu, nie! Nie, nie. He, he. Smok!
Cóż to ma być?
Smok! Nie, nie zabijaj! Nie, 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 nie.
Co widzisz?
Ło, fart. What the fuck, ale ma ryj. Spierdzielaj, póki leży. Wstawaj! Wstawaj, uciekaj!
Zabierzcie ludzi!
Ale nie kładź mi się na ziemi! Tylko wstawaj. Myślałem, że mi grę zlagowało. Pierdzielać!
Bogowie nie dadzą nam kolejnej szansy.
A, tam do tej twierdzy. Dobra. To fła, ja nie blokujesz przejście, no.
Jarlu Ulfriku, cóż to? Czyżby legendy okazały się prawdą?
Legendy nie palą wiosny.
No. Cześć.
Musimy się ruszyć natychmiast!
Gdzie?
Przez wieżę!
Dobra. Idziemy do góry.
Chodźmy!
Jeszcze jedna sekunda z tym Musimy oczyścić!
Wow! Przeskocz. Biegnij. Ale tu nie ma wyjścia. To przez okno.
Zobacz, czy tędy da się wyjść. To długi skok, ale powinno...
Wow. Żyję. Żyję.
Chodź do mnie, szybko!
Żyję.
Świetnie ci idzie.
Dajcie mi broń jakąś.
Wciąż żyjesz? Jeśli nie chcesz zginąć, trzymaj się blisko mnie.
Dobra.
Gunnar, zajmij się chłopcem. Ja muszę znaleźć generała Tulliusa i pomóc w obronie.
Niech bogowie mają cię w opiece!
Oki. Dawaj, lecimy. Macie jakąś broń? Nie macie nic.
Trzymaj się muru!
What the fuck?
Szybko, za mną!
Dawaj, leć przodem. Prowadź. Nie mam już. What? Wiemy.
Nie da się tego
Tutaj, biegnę.
Zostaliśmy tylko my! Trzymaj się blisko!
Nie da się go zabić.
Da się zabić, wszystko da się zabić.
Ty przeklęty zdrajco! Zejdź mi z drogi!
Gdzie?
Uciekamy, Hadwarze! Tym razem nas nie zatrzymasz!
Dobrze! Mam nadzieję, że ten smok zabierze was wszystkich do Sovngardu!
Wow.
Hej, ty! Szybko do grodu!
Idę. Biegnę. Uff. Czekamy. Aż się załaduje. No. Co to jest? Gdzie jesteś? A, tu, dobra.
Niestety.
Spotkamy się w Sovngardzie, bracie.
Niestety.
Chyba tylko nam się udało. Chyba nie powinniśmy narzekać. Bez tego smoka bylibyśmy znacznie niżsi i mniej rozmowni.
Mhm. Też tak myślę.
Czekaj, może uda mi się to z ciebie ściągnąć.
Ale że co?
Masz. Możesz wziąć sprzęt Guniara. Nie będzie mu już potrzebny.
Okej. Mm.
Weź sprzęt Guniara.
Jeden, dwa.
To... Dobra. Zakładaj zbroję i mak...
Zaraz. Oj, troszkę laguję. Wszystkie. To. I to.
I parę razy toporem. Poszukam jakiegoś wyjścia. Musimy ruszyć, zanim smok
Dobra. Musimy troszkę detale zmienić, bo są za duże. Aha, to nie tutaj. Dobra, to potem zmienimy te. te. Zapisz grę. Dobra.
zniszczy warownię.
Możemy iść.
A, tu zamknięte. Sprawdźmy tamtą bramę.
Którą? A, tą. Też chyba.
Niech to. Z naszej strony nie można tego otworzyć.
Ma gdzieś jakiegoś klucza? Tu, nie.
Dalej, żołnierzu! Ruszaj się!
Cesarscy! Kryć się!
Otwórz tę bramę.
Trzy. Dwa. Jeden. Do ataku!
Samowładni nie mogą uciec.
Tego teraz, tego. Tego. Wiem, dobrze wiedzieć.
Dalej!
Gdzie biegasz?
A my to znaleźli
Cicho. Dawaj, dawaj. Dobra, nie ma go. Dead.
Może jeden z tych cesarskich miał klucz.
Może. Czekaj, sprawdzę. Cesarski kapitan. Nie ma klucza. To, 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 to. Miecz. Obrażenia dziewięć.
Zobaczmy.
chłopaka.
A ile? Ile mój bije? Broń. Też dziewięć, dobra. A ten nie ma klucza, gdzie jest on?
Znaleźliśmy klucz.
Masz klucz? Dobrze wiedzieć, dobra.
Sprawdźmy, czy otworzy te drzwi.
Gotowe. Wynośmy się stąd, zanim smok zwali nam na głowy całą wieżę.
Aha, dobrze wiedzieć. No to otwieraj. Ogarze. Co to? Dobra, nic, to lecimy tam. Lecimy! Lecimy. Biegnij, biegnij. O. What? Nie ma przejścia.
Cholera, ten smok łatwo się nie poddaje.
No właśnie widzę.
Bierz, czego tam potrzebujesz i ruszajmy! Smok puszcza wszystko z dymem!
O, otwarte.
Muszę zebrać więcej mikstur.
Za Ulfrika!
Lejemy się!
Co robisz?
Sorry.
Nie dam ci rady! Na Bogu!
Dobra.
To chyba magazyn. Wiesz, co chcesz i chodźmy dalej.
Poszukaj mikstur w beczce. Tu nie ma nic, tu też nie ma nic, dobra. Tu nie. Tu coś jest w tej beczce?
Już?
Nie, to możemy iść dalej.
Chodźmy dalej.
Możemy iść dalej.
Jucha trola. To sala tor... Nie! Słyszysz to?
Masz łuk. Lejemy.
Hej, ostrożnie!
Dziewczyna,
Jeszcze ktoś?
Czy był z tobą Jarl Ulfric?
Dobra.
Nie, nie widziałam go od czasu pojawienia się smoka.
dziewczyna,
Szkoda.
Lepiej ruszajmy.
Dobra.
Chodź!
Przyda się. Gdzieś ty po las?
A, zamknięte.
A tu.
Zobacz, czy wytrychy nie załatwią sprawy. To złoto może nam się przydać, gdy już stąd wyjdziemy.
To. Mm. No wiem. Yeah.
Łap wszystko, co może się przydać i ruszajmy.
Dobra. Ty nie masz czegoś ciekawego, magu? Złoto. Tego nie potrzebuję. Dobra. Lecimy dalej. Kaś poleciał tu. Dobra. Idź. No idź. Nie mamy całego dnia. Przecież. Ktoś był, więc uważnie. Jest tu kto? A, to są ci nasi, dobra. Biegniemy. Biegniemy przed siebie.
to ty pan.
No chodźcie. Nie będziemy z całego dnia marnować na was.
Co tam?
Mamy rozkaz czekać na przybycie generała Tulliusa. Nie mam zamiaru czekać, aż smok mnie zabije. Musimy się wycofać. Daj generałowi.
No tak. Tam lecimy.
Tylko na tyle się stać, co?
Lejesz go, lejesz go. Dobrze. Kto mnie bije? Dobra. Wszyscy. Jeszcze. A, łucznicy tam są. Naucznika! Bigo, bigo, bigo! Lejesz go, lejesz! Że mu nic nie robię. Dobrze wiedzieć. Dobra.
Pójdziemy przodem.
Zdech.
Sprawdzimy, czy droga jest wolna.
No to leć przodem.
Z tej strony nie można tego otworzyć.
Nie? A z której? Damy radę. Jak się nie da, wszystko się da. Patrzcie.
Zobaczmy, dokąd to prowadzi.
Czary mary.
A chłopaka?
I otwarte drzwi. A tu pamiętam był taki misio chyba. Ja lecę przodem, bo tamtemu to... Tam...
Ten smok się nie poddaje.
Temu... No nie poddaję się. Idziemy. Tutaj? Nie. Gdzie on idzie? Bo nie wiem, gdzie on pójdzie za chwilę. Chodź. Ty masz tempo żółwia, Jezu. Gościu. Chodź, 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 chodź. Tutaj, tak, tędy idziemy. Leć może przodem. Jeszcze trochę poczekam na ciebie.
Mieć
No, leć, leć, jest coś ciekawego. Leć.
Ślepy zaułek.
No, też tak myślę.
Chyba lepiej iść tędy.
Tędy? Dobra. Poprowadzę cię. Co to jest?
Pająk! Pająki.
A mamy biegnąć, dobra. Nagle biegniemy, nagle ty atakujesz ich, no dobrze wiedzieć. Lejesz, lejesz.
Pająk to
No, dzięki, że mi pomagasz, gościu. Lej tego pająka, dobrze.
Nie cierpię ich. Mają za dużo oczu, wiesz?
No coś ty. Niepotrzebnie to wziąłem, ale dobra.
Teraz idziemy tutaj. Tam jest misio. Misio. Idziemy.
Stać! Przed nami jest niedźwiedź.
No wiem.
Widzisz?
Tak, widzę tego niedźwiedzia.
Wolałbym uniknąć bliższego kontaktu. Spróbujmy się przekraść.
A...
Powoli i ostrożnie, uważając na każdy krok.
A co ja niby robię?
A jeśli myślisz, że masz szczęście, możesz wziąć ten łuk. Może go zaskoczysz.
Nie chcę łuku.
Naprzód! Będę tuż za tobą, pilnując tyłów.
Dobra.
Już niedaleko.
No ja uciekłem, nie wiem jak ty.
Uff, mało brakowało.
No. Było blisko. Ale się udało. Go, go, go.
To chyba wyjście. Wiedziałem, że nam się uda.
Jeee, wyjście! Cieszymy się, bo są święta i jest wyjście. No coś, ty nie wiedziałem tego. Tak więc chyba w tym miejscu zakończymy odcinek. Zobaczymy, co tylko będzie na dworze. No. Zapiszemy sobie grę. Tutaj. Tak.
Czekaj!
Smok. Tam jest. Jest smok, dobra.
To on. Tym razem chyba odszedł na dobre.
No.
Nie wiadomo, czy ktoś inny uszedł z życiem.
Dobra, dzięki za tego materiału.
Ale wkrótce będzie tu pełno cesarskim.
Proszę miły komentarz, łapę w górę. To stronę ten film do ulubionych.
Lepiej się stąd
Kto nie zasubskrybował mojego kanału, zrobi to teraz. To by było na tyle fajnie.
Moja siostra, Gengulver, prowadzi tartak w Rzecznej Puszczy.
Tak więc dzięki za uwagę. Narka wszystkim. Cześć.